Hej, hej, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj dalszy ciąg rozmowy na temat naszego modułu C I M. Ja mam taki moduł C I M tutaj, zobaczcie, w, w ręce. On jest po prostu kupiony osobno. Jest już zdemontowany, także tak to wygląda. Poprzedni odcinek C I M, który ja dla Was zrobiłem, był, był mm, samochodu, także mieliście tam pokazane mniej więcej. Tak ogólnie e, powiedziałem o błędach, o, o usterkach i tak dalej. Tutaj mam taki moduł e, fizyczny, jak go widzicie. I to jest, słuchajcie, moduł, który realizuje kilka funkcji. Podstawowe funkcje modułu C I M to są oczywiście, e, słuchajcie, on może w ten sposób pokażę. E, to jest sterowanie, tutaj jest sterowanie pracą wycieraczek, są trzy prędkości bodajże, z tego co pamiętam. Jedno takie pojechanie po szybie, podwójna praca i potrójna praca wycieraczki. Tutaj mamy z tej strony kierunkowskaz, o, w ten sposób. No i oczywiście jeszcze, słuchajcie, jest przełącznik świateł, czyli światła mijania i światła długie, czyli takie krótkie pociągnięcie powoduje to, że mamy światła długie i to sobie realizujemy z modułu C I M. Ja przy tym panelu mam też, słuchajcie, zamontowaną tutaj, o, jak widzicie, stacyjkę, także w momencie jak tutaj przekręcamy, oczywiście nie zapali teraz, to dokonujemy zapłonu auta. Stacy-, stacyjka jest, słuchajcie, jest połączona z naszym modułem. Tutaj w środku jest płyta elektroniczna. Ja w następnym odcinku to Wam pokażę. I generalnie ta płyta elektroniczna w środku, ona hmm, jest odpowiedzialna za wszystkie funkcje, które nasz C I M tutaj wykonuje. Te, te dwa przewody, które widzicie, to jest, słuchajcie, podłączenie do poduszki powietrznej kierownicy. Natomiast tutaj jest złącze do, słuchajcie, do klaksonu i do przycisków sterujących tak zwanej multifunkcji. Jeżeli czasami tak się zdarza, że ta multi-, multifunkcja czy klakson raz działa, raz nie działa, no to właśnie, słuchajcie, jest efekt taki, że o, może to światło inaczej troszeczkę. Jest efekt taki, że ta multifunkcja, ona nie działa, ona przerywa i tak samo klakson, on potrafi przerywać i w tym momencie no jest to jakiś problem irytujący dla nas. Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa, o której często też mi piszecie, to yy, ulega awarii, to jest taki głośniczek z tyłu, widzicie, tak zwany buzer. W momencie jak przełączamy kierunkiem, to słychać, jak ten głośniczek tutaj, on sobie pyka, także jeżeli ten głośnik zawiedzie, no to efekt też jest taki, że przy przełączaniu tutaj manetkami, czy, czy tą manetką od e, sterowania wycieraczek, czy od manetką od sterowania świateł, czy kierunków, nie będziecie słyszeć tutaj przełączania funkcji za pomocą tego głośnika. Także jeżeli ten moduł C I M nam zaczyna szwankować, to słuchajcie, problemy, jakie się powtarzają, to właśnie tego typu, że w momencie jak przełączacie kierunek, to kierunek nie zawsze pracuje ciągle, jeżeli tak go ustawicie, tylko na przykład przełącza się w tryb autostradowy. I tak to wygląda, że on po prostu trzy razy mrugnie i wyłączy się. Także on raz, raz Wam będzie działał stabilnie, raz nie. I to jest związane po prostu z, wyrob-, z wyrobieniem się tutaj pól stykowych na naszej płycie w środku naszego modułu. Następnym problemem, jaki Wam się może pojawić, to problem tego typu, że będziecie mieli problem z manetką wycieraczek, czyli albo będziecie wam, będzie Wam gubiło biegi, będzie na przykład manetka przełączać Wam na bieg od razu trzeci, albo, albo w ogóle Wam nie załączy. To też jest problem tutaj, słuchajcie, z przełączaniem pól stykowych na płycie głównego sterownika C I M. To, co jeszcze może Wam tutaj się w tym modelu, w tym module, przy awarii oczywiście tego modułu pojawić, to problemem ze wspomaganiem. Jeżeli odpalicie wóz, to po prostu zapali Wam się kontrolka wspomagania, czyli taka kierownica, jak pamiętam. No i wtedy nie będziecie mieli wspomagania, tylko kierownicą będzie po prostu ciężko się kręciło. Często też, jeżeli ten moduł Wam się uszkodzi, no to zapali się kontrolka E S P lub A B S albo kontrolka airbag, czyli słuchajcie, sterowania poduszką powietrzną. To wszystko, słuchajcie, jest spowodowane tym, że tutaj, tutaj te styki, które są połączone tymi konektorami, one po prostu po czasie potrafią albo, albo zakorodować, nabrać wilgoci i w tym momencie te złącza, one tutaj nie będą spełniały swojego zadania. Także tak to wygląda w praktyce. Słuchajcie, to co jeszcze może Wam się przydarzyć przy tym module, to zapali Wam się na przykład kontrolkę kierownicy i to też jest często mm, powiązane z brakiem wspomagania lub na przykład moduł Wam e, utraci, nie będzie widział e, promienia kąta skrętu i to jest potrzebne do e, nastawów przy pracy systemu E S P. E, Także to też jest wina modułu C I M, jeżeli coś takiego Wam się pojawi. Takie typowe awarie lub błędy, jeżeli podłączycie skaner i będziecie chcieli zdiagnozować nasz moduł C I M, to pokażę Wam na przykład, jeżeli macie tempomat, to, to może, możecie wam, może Wam wyskoczyć błąd przełącznika tempomatu, jeżeli będziecie mieli tutaj na płycie jakiś błąd. Takie powszechne błędy naszego modułu C I M to jest też, słuchajcie, przez wszelkie pro-, problemy z komunikacją tego modułu. Ja zrobię o tym osobny odcinek i, i w szczegółach to mniej więcej postaram Wam się wszystko wyjaśnić, jak to wygląda w praktyce. Generalnie wszelkiego typu błędów komunikacji, jeżeli są błędy komunikacji z, z innymi modułami naszego modułu C I M, no to też może oznaczać, że ten nasz C I M jest, słuchajcie, uszkodzony.
Takim częstym problemem z naszym modułem no jest to też problem, słuchajcie, z, z odpaleniem. Jeżeli przekręcicie, słuchajcie, stacyjkę i tutaj nic w naszym samochodzie się nie dzieje, nie zadzieje, tylko Wam się wyświetlą, zapali Wam się deska rozdzielcza, pojawią się kontrolki, a nie będzie zapłonu, no to też może oznaczać, że, że jest problem z naszym transporterem. Tutaj jest, słuchajcie, on zamontowany w tym module stacyjki. Lub po prostu też nie ma komunikacji między naszymi poszczególnymi modułami, między C I M-em a sterownikiem silnika i, i tak dalej. Jeszcze jedna uwaga, słuchajcie, w niskich temperaturach to, co trapi nasze moduły C I M, no to tak jak już wspomniałem, problem z odpaleniem silnika. Jeżeli taki problem macie i czasami ten, ten wasz silnik odpali, a czasami nie, to znaczy, że mamy problem z modułem C I M. Jeszcze jedna taka istotna rzecz to bywa, że wskazówki na desce rozdzielczej Wam po prostu opadają, czyli one nie stoją tak, jak powinny podczas odpalenia silnika, tylko po prostu odpadają sobie lub drgają, różne tam są historie. Także jest to też spowodowane, słuchajcie, modułem C I M. No i oczywiście wszelkiego typu błędy magistrali C A N, jeżeli tutaj na tym module Wam pojawią się, to też oznacza, że jest problem z naszym, z naszym modułem C I M. Bywa też tutaj, że słuchajcie, tutaj na tym gnieździe głównym, które doprowadza nam wszystkie sygnały, jeżeli ten, to złącze tutaj, ono już jest wyrobione lub też dostanie się tutaj wilgoci, czy, czy dostanie się jakaś rdza, no to możecie mieć wszystkie te problemy, które przed chwilą y, nadmieniłem, to mogą Wam się pojawić. Także y, często jest dobrze po prostu powypinać sobie te wszystkie gniazda, wpiąć je na nowo i czasami po prostu te, te awarie yy, ustępują. Jeżeli to już zrobicie, to warto popsikać jakimś super kontaktem, na przykład tutaj to złączę, yy, czy złączę tutaj z przodu yy, do kierownicy. Raczej modułu C I M to nie polecam Wam rozbierać, bo tu, tam są dosyć precyzyjne, precyzyjne przyrządy optyczne Jeżeli je rozkalibrujecie, to już po prostu możecie nie odpalić samochodu lub nie będzie Wam pracowało ani A B S, ani wspomaganie, ani E S P. Także raczej samemu C I M-u nie rozbierać, bo jest to dosyć taka spora trudność w ponownym, dokładnym zmontowaniu tego urządzenia. Także jeżeli nic nie da rozpinanie urządzenia, to raczej samemu go nie rozbierać, oddać do, słuchajcie, do warsztatu specjalistycznego, który tym się zajmuje i wtedy jest taka pewność, że ten moduł Wam będzie pracował w sposób właściwy. Także w tym odcinku to tyle, co ja bym chciał yy, powiedzieć. Na pewno jeszcze zrobię, słuchajcie, inne odcinki na temat naszego modułu. Postaram się go rozebrać i pokazać Wam, jak on jest zbudowany i jeżeli coś mu dolega, to co może być przyczyną. Także jak Wam się podobało, słuchajcie, to dajcie łapę do góry, zróbcie subskrypcję kanału, udostępniajcie ten mój kanał, polecajcie i na razie do zobaczenia. Hej!